<laughs> Siemandero, och wszechwładny, władco petard. Ogonek w górę. No to co? Lecimy poprawiać drugi dzionek, nie Stefcio? No dobra, co ty tu masz? Czekaj, co ty tu masz? Konfetti, kurwa, gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś? W Rio na jakimś karnawale? Siemandero, czarne kciuki, a dokładnie to Anjin San Hing Song. Witamy z kraju kwitnącej wiśni. Dzisiaj wykopki w Japonii. Zdziwicie się, czemu w Japonii? Ja też się zdziwię, <laughs> ale to o zdziwienie chodzi w tym hobby, bo bez zdziwienia to by nie było zabawy. Także zapraszam wszystkich serdecznie na seansik. Lecimy w pole. Pogoda petarda, petarda, jak tu nie wyjść? Myślałem, że Japończycy to mają jakąś inną technikę orki. Miękko, miękko. No to jest ziemia wulkaniczna. Wulkaniczna, a nie wulkaiczna. O, lecimy. Trochę jest do przejścia. I jest pierwsza na japońskiej ziemi. Pierwszy monetium na japońskiej ziemi. Podejmujemy. Podejmujemy. I co my tu mamy? Dwa ziko. Dwa ziko z Japanelu. <laughs> Dwa ziko z Japanelu. Zobaczymy rocznik. To pozdrowimy sobie może, jak odczytamy. 7, nie, który to jest? 85. Pozdrowionka. Sygnałek był ładny. A tak chodzę sobie takim oto szlaczkiem. Robię powrotkę na rajce. O kurde, a nie, dobra. Jest. Dobrze to wyczułem z tyłu, żebym się zajarał. Mówię, co tu jest takiego? Normalnie, kura, guzik tego cesarza Oshimina. Trzy gwiazdki, czyli cesarski guzik z wieńcem laurowym od dżinsów chińskich. <laughs> No i chyba mam coś fajnego, tak mi się wydaje. Tak, chyba na 100%. Na 100%. <laughs> Patrzaj ta. Jest. Nieśmiertelnik samuraja. Tak?
Nie, szkaplerzyk. Ale piękny. No proszę bardzo. Jaki szkaplerzyk. Coś pięknego. Łóżko mu się złamało, ale to nic, ale piękny. Naprawdę, prześliczny. Takiego chyba jeszcze nie znalazłem. No. I pierwsza Japan petarda jest. Trochę wiatr wieje. Trochę wiatr wieje, a mam 5 groszy. O, złote 5 groszy. Antoniówka? Nie, o proszę bardzo. 61 rocznik, kochani. Pozdrowionka dla wszystkich 6-1. Się mu przyglądam i już widzę z daleka, że to nie Japonelka. <laughs> Co my tu mamy? Kurde, no wczoraj jedynka i dzisiaj jedynka. Ja pitole. Znowu, ale tym razem z 1861. Ale petarda. Kurde, jeden fenik, Scheidemunce. Ale patrzcie, jaki stan przepiękny. Jest, 360 część talara. No, wczoraj jedyneczka, dzisiaj jedyneczka. Petardziunia. Tak to można, tak to można. Kultowa. <laughs> Kultowa. Czyżbyśmy dzisiaj znowu ustrzelili hat-tricka? Jest, Reichspfennig. Kaszubska boratyneczka. Kaszubska boratynka. Anno Domini Bogucka, zobaczymy. Rocznik 42. No i fajnie. Kultowy fant. A wiecie co? Otrzymałem znowu gorącą prośbę <laughs> od jednej z małżowinek naszych czarnych kciukowych. Jarosław Kardasz, który będzie obchodził 36. urodziny. Wszystkiego najlepszego, Jarku. Zdrówka, szczęścia, pomyślności, sukcesu w życiu osobistym oraz zawodowym. Życzą czarne kciuki. Taka niespodzianka od twojej małżowinki, a teraz ładnie ją tam w pierożek i tego, nie? Czarne kciuki wymiatają. <laughs> Ale z ciebie bambik, czemu? Bo nie masz sreberka. <laughs> Ale mamy coś, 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 coś. <laughs> Ale z ciebie bambik, masz 20 złotych z Japanelu. Ajejko. Oj, widzicie, tak to jest u nas właśnie na Kaszubach. Jak nie fenole, 90 rocznik. Pozdrawiamy serdecznie. Jak nie fenole, to PRL. Naprawdę. Tu nie ma co, uwierzcie. No takie są Kaszuby. Kaszuby od zawsze były biedne. Tutaj ludzie żyli ze zbieractwa, z łowiectwa, z handlu wymiennego rybami, kartoflami i takimi rzeczami. Tu już srebro trafić, czy jakąś inną fajną taką rzecz, to jest naprawdę mistrzostwo świata. I się nie dziwcie, że ja tu mówię petarda, bo większość osób, które chodzi tu w naszych rejonach, to wie, jak to wszystko ciężko trafić. No, ale my jesteśmy tacy, że <laughs> cieszymy się i z takich monetek. Czas przycupnąć na miedzy, nie? O, pod dupkę, żeby nie zamokła. A Jezus, ale tu jest do przejścia. Ale tu jest terenu, a terenu. No, tylko ja nie lubię takich, tych dużych pól, żeby chodzić po nich, bo to naprawdę ja wolę takie mniejsze, mniejsze 20 na 20, mniej do przechodzenia, <laughs> mniej do tego. To jest taka duża połać, ale też to nie jest przypadek, bo tutaj sześć budynków, taka mała wioseczka stała, także myślę, że coś pogubili, no ale mówię, w lesie 6 budynków, co oni mogli pogubić, nie? Dobra, stacja na Żuteneska. Tam był szkaplerzyk. Teraz klamka do zakrystii. <laughs> No. Ci, co chodzą po takich dużych polach, to wiedzą, jak to jest z takim polem. Że tam może być tu, może być tu, może być tu. Że jest takie miejsce czasami na takich właśnie połaciach, że w jednym tylko miejscu mogą wychodzić monety. Na przykład jak u Lonego Hindenburgowe pole, pozdrowionka Krzysiu Lony. Właśnie może być to akurat tam, dlatego, o Jezus, trzeba się nachodzić, żeby trafić to właściwe. A czasami wychodzi tak, że jest Lipton, nie? Co to się robi? Wiatr się zerwał. Tu chmury. Tu jeszcze pięknie. Czyżby nadchodził jakiś Armagedon? Armagedon. Ojejku, no. Adi się potaplał troszkę w gnojówce. Trafił krągłość zieloną, ale to będzie grosik. Jest groszek. I wpada groszek. Groszek, a wyście się pytali, gdzie jest groszek. A groszek się przygotowuje na chrzciny. W niedzielę ma uroczystość chrzcin młodego. Także, no niestety, dlatego samotny wilk McQueen i tyle, nie?
A kuku Anka i Krzysiu solo. <laughs> Solo, solo. Patrzcie, co trafiłem. Wioskę skowyczących skowronków. <laughs> To jest dopiero harmider, jak oni z roboty wrócą. Jest Moniak. Moniak, tylko ja się zastanawiam, dzisiaj jeszcze żadnej Magdy nie spotkałem. O, może w Japonii to nie są Magdy, tylko Oshin. Co to jest? Ja pitole, no nie wierzę. Patrzcie, wczoraj miałem to samo. To kurde, co to jest? Jakieś replaye się włączają. No to wczoraj ta sama moneta było. Te same 10 zł. Te same 10 zł. Co to jest, kurde? Replay? <laughs> Powtórka z rozrywki. Z rozrywki powtórka. Słuchają jej biura, słuchają podwórka. Rocznika nie odczytam. Ale to jest znowu ta sama moneta co wczoraj. Jedynka Szajdemunce, teraz to. No hat-tricka nie ma. Też nie mogło zabraknąć. Łuseczka. O. A wiecie, że fajnie trafić taką łuskę, jak jest z orzełkiem, albo z tymi, <laughs> z piorunami. Kiedyś taką łuskę trafiłem z fabryki, która została przerobiona na fabrykę amunicji. Hanak? Hanak się chyba nazywała, no. I to też taka bardzo, bardzo była ciekawa, nietypowa. Także sprawdzajcie łuseczki. Zobaczcie. Japończycy tak samo jak my. Też oni dużo sake piją. Też pełno tych polmosów leży od tego sake. A jeszcze tu z panem gospodarzem chwilę parę słów zamieniłem. Lecę na chatę robić obiad. Potem siłka i potem czas na relaks. Japonia, jak widzicie, <laughs> Japonia też złotem nie stoi. Lecę na chatę. Dwie piersi. No, o jedna to u Amazonki. Dwie. Pokroić w kosteczkę. Sól, pieprz. Patelnia. Oliwa. Kurczaczek na patelnię. Ładnie podsmażyć.
No i sosik azjatycki. I piękne danie. Teraz niech to się gotuje 15 minut. To jest dokładnie za 15 trzecia, także 15 minut gotowanka kurczaczka. Ja muszę się przygotować. No zaraz śmigam na siłownię, także suple, spakować ciuchy i lecimy. Kochani, jak wam odcinek się podobał, to jak zwykle dziękuję wam, zapraszam was do subskrybowania, do dawania łapeczki, do pisania komentarzy. Oczywiście, jeżeli ktoś by miał ochotę na wspólną kawusię z twórcą, zapraszam również, jestem bardzo wdzięczny za to. Link do smacznej kawusi macie w przypiętym komentarzu i to wszystko, nie? Ja się zawijam. Nara i do następnego. Hejo! Za smaczną kawusię z ostatniego odcinka serdeczne podziękowania lecą dla Rywcika Toruń, Rafała Gaszka, Michała Grzesiaka, Justyny Kardasz i Darka Kostka. Dzięki!